Rafał Król, expeditions.pl. Dzisiaj zestaw wędrówkowy na lato. Dostaję trochę zapytań, no właściwie w czym chodzić latem, żeby było dobrze. Czy ciężkie buty z membraną, za kostki, czy buty skórzane, czy buty syntetyczne i tak dalej. Polecam Wam serdecznie własne rozwiązanie, znaczy rozwiązanie, z którego ja korzystam. Mianowicie, nawet jeżeli pada deszcz, nawet jeżeli jadę w góry błotniste, zabieram zazwyczaj buty bez membrany. Dlaczego? Dlatego, że buty bez membrany, one jak chodzę, wysychają na mnie szybciej niż te buty z membraną. A dzieje się tak pod kilkoma warunkami. Więc przede wszystkim musimy mieć lekkie, przewiewne buty. Czy to są buty takie z siatką na wylot, jak te stare Meindle, czy to są buty niskie, tak jak te stare Meindle, czy też to są buty zabudowane, ale syntetyczne, powyżej kostki, tak jak te buty Aku. Nie ma to żadnego znaczenia. Co kto lubi. Co kto lubi. Jeżeli ktoś lubi mieć kontrolę, boi się skręcenia nogi w kostce albo mu się kiedyś zdarzyła, może sobie wybrać wysokie buty. Jeżeli ktoś ma mocne ścięgna, może sobie wybrać niskie buty. To zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że te buty mają być lekkie, nie mają być ze skóry, nie mają mieć membrany. One mogą być właściwie trampkami, tenisówkami za kostki, z butami z płótna. Ma to być coś przewiewnego. To po pierwsze, czyli może to być znaczy to nie musi być wodoodporne, woda może wsiąkać, możemy mieć mokre stopy, to nie jest problem. Żeby to wszystko dobrze schło, powinniśmy stosować jedną parę skarpet wełnianych. Tu są stare skarpetki wełniane, takie wywrócone na lewą stronę, żebyście widzieli, że ta struktura z wełny merino, to jest bardzo ważne, żeby to była wełna z merynosów, ona bardzo dobrze pochłania wilgoć i uwaga, nie dość, że pochłania, to trzyma tą wilgoć z dala od naszej skóry. To znaczy wilgoć jest wewnątrz tych włókien, a nie na naszej stopie, dzięki czemu mając skarpetki wełniane w butach, które przemakają, my sobie stopy nie odparzymy. Ta wilgoć będzie w skarpecie, a nie na naszej skórze. Buty, które przeciekają, przemakają, ale dobrze oddychają i szybko schną. Skarpetki wełniane na stopę i do tego drugi zestaw skarpetek też wełnianych Na zmianę, jeżeli byśmy strasznie ten zestaw przepocili, jeżeli trzeba byłoby je aż wykręcić, albo już by nagle przestało padać, czy przestalibyśmy chodzić po kałużach, możemy te buty wyciągnąć wkładki, wykręcić je i zmienić skarpety na suche. Wtedy bardzo szybko ten zestaw na nas doschnie. Ale ja mam jeszcze do tego swojego zestawu w uzupełnieniu coś zupełnie innego. Mianowicie skarpety z membraną, która oddycha i jest wodoodporna. To jest taki trochę Gore-Tex, jakby był w butach, tylko że on jest w skarpecie. Tutaj są skarpety marki dexshell, które bardzo lubię. One są bardzo elastyczne, ta membrana się bardzo rozciąga, przez co zapewnia nam komfort stopy, bo dostosowują się do stopy, nie czujemy, że mnie to coś gniecie czy uwiera jak foliowy worek. I teraz mając buty, które przemakają, ale szybko schną i dobrze oddychają, plus dwie pary skarpetek, jedne wełniane na siebie, jedne wełniane zapasowe i zapas jednej pary skarpet membranowych, mam absolutny komfort w każdych warunkach. Nawet jeżeli leje bardzo deszcz, idę w takim deszczu przez 2-3 dni i mam przemoczony ten but, to zakładam sobie na bosą stopę te skarpetki membranowe. Samą stopę mam suchą. Cała wilgoć jest w skarpecie membranowej, ale na zewnątrz membrany. But jest mokry. Skarpeta jest mokra z zewnątrz, ale wewnątrz mam suchą stopę. Nie odparzę sobie jej. Ciepło ciała od stopy natychmiast zacznie suszyć ten but, jak tylko przestanie padać i być mokro. Czy to jest but wysoki, czy to jest but niski, ja sobie założę taką skarpetę i chodzę w tym po kostki w wodzie i tak to szybko wyschnie, a ja mam suchą stopę. W bucie z membraną, membrana jest wbudowana w but, daje wodoodporność, ale pogarsza oddychalność i zmniejsza czas schnięcia buta. Idealne rozwiązanie to but, który co prawda nasiąka, przecieka, nie jest wodoodporny, ale szybko schnie, szybko oddaje wilgoć. Mając dwie pary skarpet wełnianych i jeden zestaw skarpet membranowych, pozwala mi zachować suche stopy, zdrowie i wygodnie wędrować nawet w bardzo deszczowych warunkach. Co jest bardzo ważne, to jest zestaw nie na zimę.
Powyżej plus 5 stopni. Jeżeli się robi bardzo zimno, buty zimowe to zupełnie inna historia i trzeba zupełnie inaczej się zabezpieczać, ale o tym innym razem. Zestaw na lato, na suchą część roku, na przelotne deszcze albo na duże deszcze, ale wtedy, kiedy jest ciepło, właśnie Wam pokazałem. Mam nadzieję, że sami spróbujecie, sami będziecie mieli własne spostrzeżenia i sami będziecie eksperymentować z własnymi skarpetami. Dlaczego nie polecam skarpet syntetycznych? Ponieważ skarpety syntetyczne, one co prawda szybko schną, ale one nie pochłaniają wilgoci. One szybko schną na nas, ale my sobie w nich odparzymy stopy. To raz. Dwa. Wełna jest mechanicznie twarda. My nie zgnieciemy jej stopą i cały czas będzie pod stopą trochę miejsca na powietrze, na oddychanie. Skarpetę syntetyczną szybko zgnieciemy do zera i odparzymy sobie stopę od spodu, a przecież nie o to chodzi. Serdecznie polecam Wam taki zestaw wędrówkowy na lato. Rafał Król, expeditions.pl.